Niezmierzone ostępy karpackiej puszczy są jedną z największych ostoi dzikiej zwierzyny i miejscem występowania roślin niespotykanych w innych częściach Polski czy Europy. Osobliwości flory i fauny powodują, że Bieszczady są atrakcyjnym zakątkiem dla miłośników przyrody. Wielu z nich nie zdaje sobie sprawy z tego, że Karpaty są również domem największego polskiego ssaka, żubra. A ten obchodzi właśnie 50. rocznicę powrotu w Bieszczady. Żubry sprowadzono w Bieszczady pod koniec października 1963 roku. Do specjalnie przygotowanej zagrody koło Bereżek w nadleśnictwie Stuposiany przywiezionych zostało 5 sztuk reprezentujących linię górską, czyli białowiesko-kaukaską, 2 z Pszczyny i 3 z Niepołomic. Kilkanaście dni później do zagrody trafiły kolejne 2 żubry. Po sześciomiesięcznej kwarantannie w maju 1964 roku wypuszczono je na wolność.
Pierwsze żubry, no to jak przyjechały Bieszczady, to jeszcze Bieszczady nie były tak zagospodarowane jak dzisiaj, prawda? Pętla bieszczadzka jeszcze nie była wykończona porządnie, prawda? I także ten transport odbywał się z trudnościami, ale i samochody zresztą były zupełnie innego typu. To były Pragi, prawda? To były zupełnie ziły takie ciężarowe i tego, i na takich samochodach przyjechały te pierwsze skrzynie.
Ale na tym nie zakończono starań o powrót żubra w Bieszczady. W 1976 roku do drugiej zagrody wybudowanej w Woli Michowej w nadleśnictwie Komańcza przywieziono 6 kolejnych zwierząt, 4 z Niepołomic i 2 z ogrodu zoologicznego w Krakowie. Tym razem aklimatyzacja trwała 4 lata. W tym czasie dowieziono jeszcze 12 kolejnych żubrów. W 1980 roku zwierzęta w końcu wypuszczone zostały na wolność.
Przed wiekami żubry żyły niemal w całych Karpatach, ale zniknęły z tych gór przed końcem XVIII wieku. W Bieszczadach prawdopodobnie wytępiono je jeszcze wcześniej.
Żubr stał się stałym już mieszkańcem Bieszczadów i często zastanawialiśmy się, czy to jest introdukcja, czy reintrodukcja. I sądzimy, że jest reintrodukcja, bo przecież mamy nazwy, które mówią żubracze na przykład, tak? Albo ktoś tam się żubr nazywa, są nazwiska takie. No także to sądzę, że jednak musiały to z czegoś być te nazwy.
I tak populację bieszczadzkich żubrów tworzą dwie subpopulacje. Wschodnia, bytująca na terenie nadleśnictw Stuposiany, Lutowiska, Cisna i zachodnia, obejmująca teren nadleśnictw Baligród, Lesko, Komańcza. Powrót żubrów w Bieszczady śmiało można zaliczyć do najważniejszych wydarzeń w powojennej historii tych gór. Świadczy o tym między innymi pomnik, który dzięki leśnikom stanął w Pszczelinach w pobliżu miejsca, gdzie przywieziono pierwsze zwierzęta. Źródłem cennych informacji o początkach hodowli żubrów jest kronika. Księga powstała dzięki bieszczadzkim leśnikom. Dziś jest ona ważnym dokumentem, także z punktu widzenia nauki.
Bezcenne są jej epizodyczne zapisy, które mówią o tym, że robiono tam ciekawe eksperymenty z psami, które wpuszczano do zagrody, żeby sprawdzić, jak zachowają się żubry w przypadku ataku wilków czy niedźwiedzia.
Ten cenny dokument z pożaru leśniczówki, w którym spłonęła cała kancelaria, uratował leśniczy Bolesław Drzazga.
Dzisiaj jeszcze czuć tę kronikę spalenizną, ale jej zapisy są dla nas wartością niesamowitą. Potwierdzają to, co widzimy na starych zdjęciach, na przykład taki zapis: ciekawym jest fakt zachodzenia żubrów co pewien czas do zagrody leśniczówki Widełki, gdzie gapią się na ludzi względnie inwentarz domowy, konie, krowy i tym podobne.
Początkowo bowiem żubry zachowywały się niczym krowy i trzymały się blisko siedzib ludzkich. Nieniepokojone zaczęły w Bieszczadach czuć się coraz swobodniej, niejednokrotnie goszcząc na polach czy uprawach miejscowych gospodarzy.
Pamiętam, taki był dyrektor PGR-u tutaj miejscowego, jeszcze przed Igropolami były PGR-y, zresztą dobrze prosperujący. I dzwoni do mnie i mówi przez telefon, ja byłem szefem, nadleśniczym byłem, i mówi tak: Wojomir, zabierz to swoje bydło z mojej łąki, bo mi wszystko zniszczą.
Warunki panujące w Bieszczadach sprzyjały żubrom. Stada z roku na rok powiększały się, ale zwierzęta wędrowały nie tylko po górach.
Jeden był tylko taki cwaniak, nazywał się Pulpit.
który sobie przypomniał o Niepołomicach, że on tam gdzieś i coś. Jak zaczął wędrować, to od Stuposian wędrował, wszedł na teren nadleśnictwa Lutowiska, brał kierunek Dwernik pod Połoniny. Jak się ruszył, dostaliśmy polecenie nie puścić go z oka. Przeszedł na Połoniny, kilka dni zatrzymał się na Stuposianach, kilka dni na Dwerniku, w nadleśnictwie Dwernik. Przeszedł przez różne leśnictwa Dwernik, Nasiczne, wpchał się pod Jaworniki i poszedł do następnego nadleśnictwa. Jak poszedł do następnego nadleśnictwa, to my mieli już sprawę z głowy, bo inna służba łowiecka przejęła sprawę, ale nie dał się pokierować, tylko się zatrzymał dopiero pod Tarnowem, na stadionie sportowym.
Dla żubrów granice administracyjne nie miały żadnego znaczenia. Zdarzało się tak, że stado wędrowało do naszych wschodnich sąsiadów.
Pamiętam, w 72 roku przeszło z Krywki stado żubrów, około 70, ponad 70 żubrów przeszło na stronę jeszcze wtedy radziecką, bo to jeszcze nie było Ukrainy i już nie wróciło. Po paru latach Rosjanie przysłali delegację i zaczęli interesować się, prawda, jak my prowadzimy gospodarkę, jak zagospodarowujemy i także no, te żubry już tam u nich zostały.
Sielanka zakończyła się w latach 80., kiedy rozpoczęły się polowania na żubry, które dość szybko zaczęły cieszyć się zainteresowaniem myśliwych nie tylko z Polski. Na łowy w Bieszczady przyjeżdżały koronowane głowy, prezydenci czy premierzy. Polowali tu między innymi przywódca Jugosławii Josip Broz Tito oraz brat szacha Iranu Abdul Reza Pahlavi.
Wspominam takie polowanie, jak przyjeżdżał Reza Pahlavi. On tak chciał strzelić żubra złotomedalowego. Żaden inny się nie liczył. Musiał być złotomedalowy żubr. Mieliśmy znaleźć takiego żubra złotomedalowego. No nie była prosta sprawa, bo złap żubra i zmierz mu rogi, czy to są takie grube, czy takie długie, żeby się nadawały do polowania. No, było to kłopotliwe, a to była sprawa bardzo poważna, bo to sprawy handlowe wchodziły w grę, tankowce z ropą, a to były ciężkie czasy, gdzie nie było to łatwo. Więc powiedział tak, jeżeli będzie złotomedalowy żubr, to będą i tankowce z ropą. No i no to wszystko trzeba było robić, żeby to zrobić.
I udało się. W latach 80. od kul myśliwych padało rocznie od 20 do 30 żubrów.
I to chyba sprawiło, że one zdziczały, czyli wróciły jakby do swoich odwiecznych zwyczajów, trzymania się z daleka od ludzi. I dzisiaj taki jest skutek. Mimo że na żubry nie poluje się już od wielu lat, one zachowują się no, zgodnie ze swoimi takimi prastarymi zwyczajami.
Na początku lat 90. zaprzestano polowań, a żubry objęte zostały ochroną. Z czasem okazało się, że największym zagrożeniem dla tych zwierząt stały się choroby, a szczególnie gruźlica. Zdaniem naukowców i weterynarzy ma to związek z tym, że krzyżują się one w obrębie zbyt małej populacji, a więc są ze sobą za bardzo spokrewnione.
To ma na pewno związek z ich ubogim garniturem genetycznym. Odporność naturalna decyduje o tym, czy zwierzę choruje, czy nie choruje. W przypadku żubrów niestety wrażliwość na zakażenie zarazkiem gruźlicy i rozwój gruźlicy jest potężna.
Pod koniec lat 90. ze względu na gruźlicę zlikwidowano stado przebywające w okolicach Brzegów Dolnych. Teraz ten sam los spotkał żubry bytujące na terenie nadleśnictwa Stuposiany w Dolinie Górnego Sanu.
Proszę pamiętać, że gruźlicy u zwierząt się nie leczy. Taka jest generalna zasada. Po pierwsze, nie ma opracowanych metod. Po drugie, nie ma skutecznych leków. Po trzecie, istnieje realne niebezpieczeństwo, że poprzez leczenia różnego rodzaju, które skończyłyby się niepowodzeniem, a mogłoby tak być, wyhodowalibyśmy szczepy gruźlicy odporne na działanie leków. I wtedy człowiek zakażony takim szczepem musiałby umrzeć, bo nie byłoby go czym leczyć.
Eliminując chore osobniki, zminimalizowano ryzyko rozprzestrzeniania się gruźlicy na inne stada.
Decyzja była słuszna z punktu widzenia ochrony pozostałych stad żubrów, z punktu widzenia wyniku odstrzału eliminacji stwierdzenia 100% zakażeń zwierząt pozyskanych i zbadanych i z punktu widzenia również dobrostanu tych zwierząt. Stwierdzone zmiany wskazują na to, że ich choroba przebiegała z objawami utrudniającymi im funkcje życiowe.
Teren, na którym bytowały chore zwierzęta, objęty został kilkuletnią kwarantanną. W tym czasie słońce i wysoka temperatura mają zniszczyć prątka gruźlicy. Leśnicy i naukowcy chcą, by żubry w przyszłości znów powróciły do Doliny Górnego Sanu.
Nam się marzy, że po okresie kwarantanny dla terenu, w którym było zagruźliczone stado, będzie można to stado odtworzyć właśnie wypuszczając grupę żubrów z zagrody z Mucznego. Ona się będzie trzymała bliżej zagrody na początku, prawda? Wiadomo, że na początku, w pierwszych kilku latach po wypuszczeniu te żubry są takie troszkę jeszcze skołowane, ale potem no, zasiedli to, co odpowiadało żubrom.
Od początku 2012 roku do nowej zagrody w Mucznem z różnych europejskich ośrodków hodowlanych i ogrodów zoologicznych trafiają specjalnie wyselekcjonowane osobniki. Najważniejszym warunkiem jest to, by były one jak najmniej spokrewnione z bieszczadzkimi. Po aklimatyzacji żubry wypuszczane są na wolność. Mają one wzbogacić pulę genetyczną stad dziko żyjących.
Ten cel, czyli poprawa kondycji genetycznej wszystkich stad, jest realizowany. To jest jak gdyby działania równoległe do tego, do odbudowy stada Górny San. W ubiegłym roku zostały wypuszczone dwa byki do stad w nadleśnictwie Lutowiska. Oczywiście musi minąć pewien czas, żeby ten cel został osiągnięty, bo te byki to osobniki pięcioletnie, w związku z tym no, trzeba poczekać jeszcze 5-6 lat, aby stwierdzić, czy one zostały dopuszczone do rozrodu, czy że po prostu muszą pokonać byka, który tamtym stadem dowodzi. No, jeżeli to się stanie, to wtedy ten cel związany z poprawą kondycji genetycznej zostanie osiągnięty szybko.
Zależy nam na tym, aby utrzymały się w naturze stabilnie demograficzne populacje, żeby ten żubr radził sobie sam. W związku z czym te populacje muszą być odpowiednio duże. Populacja, która ma na przykład 20 czy 50 osobników, to jest za mało. To musi być przynajmniej 300-400 osobników. Takie specjalne modele mówią o 400 osobnikach i jest to populacja, która może funkcjonować sama w naturze przez długi okres czasu bez ingerencji pomocy człowieka. W związku z czym musimy cały czas dążyć do tego, aby populacje były liczniejsze.
Bieszczady to nie jedyne miejsce w Karpatach, gdzie można spotkać żubry. Zwierzęta te wprowadzono również na Ukrainie, w Rumunii i Słowacji.
Wiodącym oczywiście ośrodkiem badawczym i hodowlanym jest Polska, czyli Stowarzyszenie Miłośników Żubrów, Regionalna Dyrekcja Lasów Państwowych w Krośnie, Stacja Badawcza Fauny Karpat. To są jednostki, które prowadzą jakby te badania, hodowlę taką rzeczywistą.
Natomiast to już pączkuje w całych Karpatach.
Karpaty są bowiem ogromnym, a do tego zróżnicowanym środowiskowo obszarem, na którym mogą wykarmić się duże stada żubrów, twierdzą leśnicy i naukowcy. Dlatego ściśle współpracują ze specjalistami z innych krajów.
Oni na pewno czerpią z naszych doświadczeń, zresztą my się tymi doświadczeniami jak najbardziej dzielimy, bo nam zależy na tym, żeby po prostu żubrów było więcej i żeby miały warunki takie, jakie one potrzebują. Więc Rumuni już od ładnych paru lat właśnie weszli w to zagadnienie żubrze. Jest w Wanatorii, w parku wypuszczono jedno stado żubrów i naprawdę to idzie do przodu, tylko że nie jest to proces, który można zrobić bardzo szybko, no bo żubr nie rozmnaża się tak jak bakteria, tylko powiedzmy około 10% rocznie możemy tego przychówku uzyskiwać z populacji, ale nie więcej.
Od 2004 roku starania o powrót żubra w Karpaty czynione są także w Słowacji. Jedyne żyjące na wolności stado bytuje tu, na terenie Parku Narodowego Połoniny w Bukowskich Wierchach. W 2013 roku liczyło ono 17 żubrów. Bukowskie Wierchy, czyli słowackie Bieszczady, położone tuż przy granicy z Polską, są krainą tajemniczą nie tylko dla Polaków, ale nawet dla Słowaków. Zainteresowanie bogactwem przyrodniczym tego terenu na razie jest niewielkie. Szkoda, bo mało jest takich miejsc w Europie, gdzie nadal można zobaczyć pierwotną puszczę pełną zwierzyny.
Na Slovensku je veľa drápežníkov, ako dravcov.
W Słowacji jest wiele drapieżników, mamy tu wilki, niedźwiedzie, rysie.
Samozrejme, máme tu vlk, medveď, rys.
Na szczęście nie mamy z nimi problemów, bo jest tu niewielkie zaludnienie.
Nemáme s nimi našťastie problémy, lebo je tu malé osídlenie a samozrejme v poslednom čase máme aj zubrov, peknú populáciu.
Od jakiegoś czasu mamy też żubry, piękne stado, do którego z Polski przychodzą także polskie żubry.
Żubry i inne zwierzęta mogą się bez przeszkód przemieszczać, bo na pograniczu polsko-słowacko-ukraińskim zachowały się wielkie ostępy Puszczy Karpackiej. Niespotykane gdzie indziej bogactwa przyrodnicze chronione są tu w ramach Międzynarodowego Rezerwatu Biosfery Karpaty Wschodnie. Jego najbardziej znaną i odwiedzaną przez turystów częścią jest Bieszczadzki Park Narodowy. Położony w Słowacji Park Narodowy Połoniny jest mniej popularny, ale i tam powstają trasy piesze, konne i rowerowe, dzięki którym można podziwiać atrakcje przyrodnicze.
Je treba povedať, že nárast je hlavne v kategórii cykloturistov.
Trzeba powiedzieć, że największym zainteresowaniem cieszy się turystyka rowerowa.
Ideálne územie pre cykloturistov, hlavne nad tým jazerom, kde sú veľké vzdialenosti, prechádza sa do Poľska, vedie tu medzinárodná trasa R61, čiže zelený rover, zelený bicykel.
Jest to szczególnie dobre miejsce dla rowerzystów, zwłaszcza nad jeziorem Starina, gdzie są trasy do Polski, gdzie wiedzie międzynarodowa trasa Zielony Rower.
Aby ułatwić turystom możliwość podziwiania skarbów Karpackiej Puszczy, w 2011 roku w Polsce utworzono nowy obszar chroniony – Leśny Kompleks Promocyjny Lasy Bieszczadzkie. Zajmuje on powierzchnią ponad 24 tysięcy hektarów na terenie Nadleśnictwa Stuposiany oraz częściowo nadleśnictw Lutowiska oraz Cisna i graniczy z Bieszczadzkim Parkiem Narodowym.
Bieszczady są ładne, Bieszczady przyciągają, ale chcemy poprzez ten LKP, Lasy Bieszczadzkie, jakby podać na tacy to, co z lasu najciekawsze. A przy tym wszystkim musimy zwracać uwagę na funkcję ochrony przyrody i bardzo mocno pilnować, żeby ta przyroda nie ucierpiała.
O tym, jak wygląda wnętrze Karpackiej Puszczy, można się przekonać podczas spaceru ścieżkami przyrodniczymi wyznaczonymi w leśnym kompleksie promocyjnym. Wędrując przez las, turyści mogą skorzystać z miejsc wypoczynku, a tablice edukacyjne dostarczą im wielu informacji o tym terenie, o roślinach i zwierzętach, ale także pracy leśników. Jedną z najciekawszych ścieżek jest Krutyjówka.
Jesteśmy w takim miejscu, gdzie potok Muczny przełamuje pasmo Jeleniowatego i przepływa z jego południowych na północne stoki. Przepiękny kanion. Przy tych właśnie ścieżkach wykorzystujemy takie miejsca, bądź naturalne, bądź sztuczne, zrobione właśnie ręką człowieka.
Turystów w Bieszczady przyciąga głównie przyroda. Leśny kompleks promocyjny uzupełnia czy poszerza ofertę wypoczynku w Bieszczadach i ofertę zatrzymania się w atrakcyjnych terenach górskich. Najbardziej w tej chwili przydatne są tworzone parkingi, miejsca biwakowe, bardzo ładne wiaty, które powstały i też dość stylowe tablice informacyjne, z których zwłaszcza młodzi turyści, młodzież szkolna może się wiele ciekawych rzeczy dowiedzieć o mieszkańcach Karpackiej Puszczy.
Jednak najczęściej odwiedzanym obiektem na terenie leśnego kompleksu promocyjnego jest Żubrza Zagroda w Mucznem. Obok zadań związanych z aklimatyzacją zwierząt sprowadzanych z zagranicy pełni ona także funkcje edukacyjne i pokazowe.
Zagroda pokazowa w Mucznym to hit, można powiedzieć, jeżeli chodzi o turystów, którzy przyjeżdżają w Bieszczady. To jest stały punkt każdej wycieczki. Turystów, którzy przyjeżdżają autokarami czy indywidualnie, każdy tą zagrodę chce odwiedzić. No, oczywiście wynika to z tego, że zmienność warunków pogodowych w Bieszczadach jest duża.
Często bywa tak, że nie ma możliwości wejścia na połoniny, zwiedzania tych najciekawszych miejsc w Bieszczadach, za które właśnie połoniny uchodzą. Jednak my tutaj w otulinie Bieszczadzkiego Parku Narodowego staramy się zagospodarować czas turystom właśnie wtedy, kiedy na połoniny nie da się wejść z przyczyn pogodowych.
Dzięki zagrodzie w Mucznem turyści mogą mieć pewność, że zobaczą bieszczadzkie żubry, sfilmują je czy też sfotografują. Inaczej jest w przypadku zwierząt żyjących na wolności. Żeby je spotkać, trzeba mieć dużo szczęścia.
Bieszczadzkie żubry są dzikie. Tak naprawdę latem czy wczesną wiosną już rozpraszają się z dużych stad, które skupiają się zimą i samice idą w ustronne miejsca, rodzą młode. To trwa od końca maja właściwie do sierpnia. I w tym czasie zobaczyć żubra jest niezwykle trudno. Nawet idąc przez las możemy go usłyszeć, ba, wyczuć można, ale podejść nam się zbyt blisko nie da, o czym przekonują się zresztą ekipy telewizyjne przyjeżdżające w Bieszczady z dalekich krajów i próbujące sfilmować te dzikie żubry. Nie udaje się.
O tym, jak trudno jest sfilmować czy sfotografować żubry żyjące dziko, przekonał się m.in. Zbigniew Kożuchowski, który od kilkunastu lat uwiecznia osobliwości przyrody.
Na 10 wyjazdów może być taka sytuacja, że żaden się nie uda, natomiast czasem się pojedzie przypadkowo i się trafi i można wtedy zrobić jakąś scenę czy kilka scen. I tak mi się też nieraz zdarzyło, że po prostu zrobiłem fajne ujęcia, ale w momencie, kiedy się najmniej spodziewałem, że tak się może zdarzyć.
Żubry żyjące na wolności najłatwiej można podejść zimą. Zwierzęta mają wówczas problem ze zdobyciem pożywienia, dlatego często odwiedzają leśne stołówki, czyli polany, na których leśnicy wykładają dla nich karmę. Tylko w nadleśnictwie Lutowiska muszą oni zapewnić pożywienie dla ponad setki żubrów.
Zwierzyna pewnie by sobie i poradziła bez naszego dokarmiania, ale kosztem naszego lasu i drzewostanów, młodników, które weszłyby do środka, ospałowały, zniszczyłyby nasze młodniki i robimy jakby podwójną robotę. Raz, że dokarmiamy tą zwierzynę i dajemy im, dostarczamy im pokarm, a po drugie chronimy sobie nasze drzewostany, drzewostany leśne.
Choć żubry pozwalają podejść do siebie na kilkadziesiąt metrów, to jednak każde zmniejszenie bezpiecznego dla nich dystansu kończy się ucieczką. Aby zobaczyć żubry lub inne zwierzęta, najlepiej wybrać się do lasu w niewielkiej grupie z doświadczonym przewodnikiem.
Jest to jeden z kolejnych pomysłów, żeby zachęcić turystów do korzystania z oferty mało na razie popularnej turystyki przyrodniczej, bo samo wyjście w głęboki las z przyrodnikiem jest dosyć dużym wyzwaniem.
Turystyka przyrodnicza to jeden ze sposobów na promocję Bieszczadów i sąsiednich Bukowskich Wierchów. W jej rozwoju pomagają polsko-słowackie projekty realizowane przez samorządy, różne instytucje i organizacje pozarządowe. Dzięki takim inicjatywom turyści coraz chętniej przyjeżdżają podziwiać dziką przyrodę Karpat, natomiast mieszkańcy tych terenów dowiadują się, jak wykorzystać bogactwa natury. Ważnym elementem tego bogactwa są górskie żubry.
Jeszcze nie tak dawno społeczeństwo w ogóle nie zdawało sobie sprawy, szersze społeczeństwo w Polsce, że w Bieszczadach żyją żubry. Wszystkim kojarzyły się żubry tylko i wyłącznie z Białowieżą, natomiast tutaj w Bieszczadach mamy najliczniejszą dziko żyjącą populację żubrów linii kaukasko-białowieskiej. To jest w tej chwili około 300 sztuk.
Dziś w Bieszczadach trudno spotkać człowieka, który nie wiedziałby, że te góry i lasy są domem największego ssaka Europy. Żubr traktowany jest tu bowiem niemal jak ikona.
50 lat obecności żubra tutaj, no to jest wielki sukces, że on tutaj jest, a przede wszystkim to, że świadomość wszystkich ludzi, którzy są tutaj, wzrosła strasznie i że ludzie traktują tego żubra jako coś, co po prostu jest związane z Bieszczadami i to jest strasznie cenne.
Dlatego stawia się mu pomniki, pieczołowicie pielęgnuje pamięć, a leśnicy, przyrodnicy i miłośnicy bieszczadzkiej przyrody dbają, by informacje o żubrach docierały do najodleglejszych zakątków nie tylko Polski, ale i Europy.
Właśnie 50 lat od momentu, kiedy żubry sprowadzono w te strony, stał się okazją do takiego zaakcentowania, również medialnego. Wymyślono, żeby obchodzić Karpacki Rok Żubra. Właśnie karpacki, nie bieszczadzki, bo żubry w tej chwili żyją już w całych Karpatach.
Karpacki Rok Żubra to cykl imprez i przedsięwzięć, które jeszcze bardziej mają podkreślić doniosłość historycznego wydarzenia z końca października 1963 roku, czyli powrotu żubrów w Bieszczady. Mają w tym pomóc na przykład bieg narciarski tropem żubra, konferencje naukowe czy monety z wizerunkiem żubra, które wyemitował Narodowy Bank Polski. To nie wszystko, bowiem od lat w Lutowiskach organizowany jest też Dzień Żubra. A kapituła miłośników bieszczadzkiej przyrody promuje i nagradza statuetką bieszczadzkiego żubra osoby, które zasłużyły się dla ochrony tych zwierząt i bieszczadzkiej przyrody.
Trzeba powiedzieć, że leśnicy bieszczadzcy dokonali wielkiego dzieła, przywracając żubry Bieszczadom. Żubr to jest królewskie zwierzę, prawdziwy imperator puszcz i stanowi w tej chwili niezaprzeczalną ikonę bieszczadzkich lasów.
Dziś, tak jak przed wiekami, bieszczadzkie lasy znów są domem dla żubrów. Powrót tych zwierząt w góry był możliwy dzięki wysiłkowi ludzi, którzy postanowili oddać przyrodzie to, co kiedyś zostało jej odebrane. Żubr stał się symbolem ochrony środowiska naturalnego nie tylko w Bieszczadach, ale w całych Karpatach.